Witam Was, kochani. Zaczynamy dzisiaj nowy trening, trening koordynacji. Dzisiaj się będzie działo. Bierzcie się do pracy. Hej, jak widzicie, mam już nasze obciążenie. W środku kilka książek. Zaczynajcie zawsze od małej ilości obciążenia. I dzisiaj wszystkie osoby, które chcą troszeczkę mocniej popracować, trening robią w plecaku. Ale powiem, w którym momencie go założyć, bo na rozgrzewkę nie. Na rozgrzewkę plecak odkładamy na bok i zaczynamy rozgrzewkę.
Dwa i trzy i cztery.
Następny element, deptanie. dwa razy piętnaście sekund. Czas start.